Wielu naszych pacjentów zastanawiało się nad zabiegiem wazektomii od dłuższego czasu. Jednak za każdym razem od ostatecznej decyzji dzielił ich ten jeden krok. Większość z nich przyznaje również, że nieco obawiali się zabiegu. Po fakcie przyznają, że zupełnie niepotrzebnie. Dlaczego warto wykonać zabieg wazektomii? Oto pięć kluczowych powodów. Nie ma osoby, dla której poczucie bezpieczeństwa nie jest ważne. Uczucie strachu przed niechcianą ciążą może bardzo mocno wpływać na życie całej rodziny. Poprawnie wykonany zabieg wazektomii daje pewność i znacznie zwiększa poczucie bezpieczeństwa. To znacznie więcej niż oferują doraźne metody antykoncepcji. Lekarze i specjaliści powtarzają, stres jest dla człowieka bardzo niebezpieczny, wręcz zabójczy. Aktualne realia, bardzo szybki tryb życia, brak czasu powodują, że bagatelizujemy stres. Kiedy przychodzą negatywne konsekwencje, najczęściej jest już za późno. Nie wyeliminujemy wszystkich źródeł stresu, możemy jednak zapanować nad niektórymi jego przyczynami. O wpływie dodatkowych hormonów na organizm kobiet napisano już setki, jeśli nie tysiące publikacji. Warto jednak zadać pytanie, czy istnieje prostsze rozwiązanie, które z pewnością nie będzie miało złego wpływu na organizm kobiety. Odpowiedź jest jednoznaczna. Tak, to wazektomia jej partnera. Badania przeprowadzone między innymi w U S A pokazują wyraźną korelację pomiędzy częstotliwością i jakością zbliżeń, a wykonaną wazektomią. Seks jest częstszy, a doznania lepsze. Również relacje partnerskie ulegają poprawie. Wazektomia to jasny sygnał dla partnerki. Zadbam o ciebie i o rodzinę. Jesteście dla mnie najważniejsi. W dzisiejszych czasach odpowiedzialność to towar deficytowy. Luźne podejście w wielu sytuacjach się sprawdzi. W poważniejszych może być jednak przyczyną problemów. Nasi pacjenci często podkreślają, największe zadowolenie daje świadomość wzięcia odpowiedzialności za zdrowie rodziny oraz uznanie, które z tego powodu widzą w oczach swoich partnerek. Zamiast zastanawiać się w nieskończoność i przekładać decyzję, lepiej działać, omówić wszelkie za i przeciw i podjąć wspólną decyzję. Jeśli to już czas na wazektomię, zapisz się telefonicznie lub mailowo. Wykonaj potrzebne badania i przyjedź na zabieg. To takie proste.